Placówka kształcąca dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych funkcjonuje w Szopienicach już od stu lat. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku szkoła specjalna została tutaj powołana jako jedna z pierwszych tego typu placówek na terenie Polski. W związku z tak znaczącym jubileuszem w Zespole Szkół Specjalnych numer dziesięć w Katowicach, który jest spadkobiercą założonej sto lat temu szkoły, odbyły się uroczyste obchody święta. Rozpoczęły się one odsłonięciem tablicy upamiętniającej znaczący jubileusz placówki. Na uroczystej akademii, jaka odbyła się w auli sąsiadującego Zespołu Szkół Przemysłu Spożywczego, zgromadzili się byli i obecni pracownicy jednostki, włodarze miasta, przedstawiciele Rady Miasta, reprezentanci jednostek i instytucji współpracujących z zespołem szkół, a także przedstawiciele zaprzyjaźnionych placówek edukacyjnych oraz lokalna społeczność. Akademia stała się okazją do podsumowania wiekowej działalności placówki oraz refleksji nad jej kondycją w dniu dzisiejszym. Historia szkoły jest bardzo bogata i bardzo długa.
Może nie tyle Zespołu Szkół Specjalnych numer dziesięć, ponieważ zespołem nie jesteśmy aż sto lat, natomiast jesteśmy szkołą, która powstała jako jedna z pierwszych w Polsce szkół specjalnych dla dzieci z upośledzeniem umysłowym w stopniu lekkim. Początki naszej historii sięgają roku tysiąc dziewięćset trzynastego. To rzeczywiście bardzo duży, szacowny jubileusz. O tych najdalszych, najstarszych, y, najwcześniejszych latach y, historii szkoły wiadomo niewiele. Niewiele zachowało się niestety danych historycznych. Wiemy, że pierwsze lata szkolne, które już zostały zarejestrowane na podstawie to, tego, żeśmy się dowiedzieli na podstawie Księgi Uczniów, to rok tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, trzydziesty siódmy. Na długie lata działalność szkoły została przerwana przez drugą wojnę światową. W tym okresie w naszej szkole funkcjonowała przychodnia lekarska, jednakże później wróciliśmy do tego budynku i od tego czasu toczy się dalej historia naszej szkoły.
Obchody stulecia szkoły miały bardzo uroczysty charakter. Podczas akademii w ciepłych słowach dziękowano wszystkim, którzy przez długie lata funkcjonowania szkoły wspierali ją i troszczyli się o uczniów placówki. W sposób szczególny wyróżniono także byłych dyrektorów jednostki oraz jej personel. Na ręce dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych składano liczne listy gratulacyjne i życzenia owocnej pracy przez kolejne lata w murach tej placówki.
Stulecie tej szkoły, tego budynku i jakby organizacji tej, tej, tej szkoły, to rzeczywiście najstarsza szkoła w Szopienicach i, i myślę, że podwaliny miała bardzo solidne. W tej chwili jest to zespół szkół specjalnych, specjalny zespół dla dzieci ze specjalną troską. Myślę, że obchodzenie dla tej szkoły stulecia istnienia szkolnictwa w tym miejscu jest bardzo szczegółowe i bardzo takie nobilitujące do, do dalszej pracy. To bardzo ważne, żeby szkolnictwo specjalne miało i historię, I teraźniejszość, ale też i myślało o przyszłości, aby te dzieci, które tu przychodzą, były jak najlepiej wyedukowane i jak najpiękniej przygotowane do przeżywania swojego dorosłego życia. Myślę, że ta, ten jubileusz jest takim bardzo nobilitującym momentem dla wszystkich jego w tej chwili wychowanków.
Uczniowie wspólnie z nauczycielami przygotowali na tą wyjątkową okazję specjalny program artystyczny. Podczas uroczystości młodzież prezentowała swe umiejętności wokalne, taneczne i teatralne. Dzięki kulturze pracy i dobrej bazie uczniowie zaskoczyli przybyłych gości swoją wiedzą i licznymi talentami. Wszyscy uczniowie szkoły brali czynny udział w przygotowaniach do tego wyjątkowego dnia. Każdy wniósł do tej uroczystości cząstkę samego siebie. Uczniowie placówki z niezwykłym zapałem starają się kultywować tradycje zapoczątkowane przez ich poprzedników i pogłębiać wiedzę. Z zamiłowaniem więc włączają się we wszelkie inicjatywy podejmowane w szkole.
W naszym mieście zespoły szkół specjalnych, zespoły dla dzieci specjalnej troski to niewielkie szkoły, rodzinne o bardzo sympatycznej, miłej, rodzinnej atmosferze. W naszej szkole uczy się niespełna setka dzieci. Mamy trzy oddziały w szkole gimnazjalnej, jest to gimnazjum numer dwadzieścia siedem specjalne oraz cztery oddziały w szkole podstawowej.
Dziś Zespół Szkół Specjalnych numer dziesięć w Katowicach to nowoczesna, dobrze wyposażona placówka, w której potrzeby dzieci i młodzieży zaspokaja wysoko wykwalifikowana kadra pedagogów. W tak sprzyjających warunkach uczniowie wszechstronnie się rozwijają i przygotowują do życia. Placówka dysponuje odpowiednim zapleczem do edukowania dzieci i młodzieży o specjalnych potrzebach edukacyjnych. W murach szkoły każdy znajdzie odpowiednie wsparcie i może rozwijać się na miarę swoich możliwości.
Wszystkiego dobrego życzę szkole, żebyśmy się dalej rozwijali w tym kierunku, w którym na ten moment szkoła podąża. Życzyłabym sobie, żeby wszystkie potrzeby naszych dzieci, naszych uczniów zostały zaspokojone. To takie marzenia, na które często brakuje, czysto mówiąc, środków finansowych. Oby ich było jak najwięcej. Życzę naszym pedagogom satysfakcji z tej ciężkiej, trudnej pracy pedagogicznej, którą wykonują każdego dnia, a uczniom jak najlepszych stopni zdobywania umiejętności, wiedzy, która przyda im się w codziennym życiu.